O, tu też będzie moment, gdzie możemy zabić po cichu. Chyba. Tak, tak. Jest tu moment. Tylko pamiętam, dokąd on dochodził. Trzeba później tak szybko podbiec. Aha, do tamtąd. Ja chciałbym ich tym razem nie zaalarmować. Nie wiem, czy on mnie nie zobaczy. Haha. Szybko, szybko. Okej. Na pewno i tak usłyszeli. Wow. Ta gra jest naprawdę <laughs> złożona. Dobra. Ała. Jeden, drugi, trzeci. Trzeci. Dobra. Co my tu mamy? Garant? Garant chyba. Wow. Sekret. Można tak powiedzieć w sumie. Okej. Kolejnego. Można tu zdjąć. Trzeba mieć... Dobra, już się podkradam. No. Idzie? Okej, idzie. Nie zobaczysz mnie, prawda? Hehehe. Dobra, czwóreczka. Okej, tuż. Ja tego nie umiem za bardzo zdjąć po cichu. On mnie nie widział przez chwilę? I mi się coś zdało. Giń. Dobra. Skończę tą misję i wyłączę nagrywanie. Dobra, chodzimy. Tu zdobędziemy nową. Tutaj, czy nie? Tu jest Niemiec. Okej, moment. Niech się... Kurde, pójdzie, przyjdziesz tu. Okej.
No chodź, tam widzieliście? Tam był Thompson. Nasza najnowsza broń to będzie. No. Teraz tak. Weźmy sobie Garanda. Garanda zawsze jest mało amunicji i to mnie dobije, bo lubię tą broń. To są do Thompsona. Nie, znaczy mało. Ja ledwo przeszedłem do drugiego poziomu, więc... Ale to, żem pięknie załatwił. Wow. Dobra. Okej. To będzie koniec misji, więc ja się z wami żegnam. To był Airborne Troops. Ja jestem Dawo i do zobaczenia.